Jak on sobie radzi.
No dobra. A teraz pora porozmawiać z kolejnym młodym, ambitnym zawodnikiem, którego dzisiaj gościliśmy na serwerze. Z nami jest Klameczka. Halo, halo, czy się słyszymy?
E, halo. Słychać mnie? Halo, halo.
Słyszymy się, jak najbardziej. Oczywiście takiego potwierdzenia oczekiwałem. Powiedz mi proszę, jak po tej pierwszej mapie, niesamowicie zaciętej, niesamowicie długiej, e, wyglądała wasza gra później, a w zasadzie wasz mindset przechodząc na drugą i trzecią mapę?
No ogólnie bardzo męcząca mapa. Myślałem, że wcześniej ją skończymy, bo ogólnie wydawało mi się, że prowadziliśmy całą grę na tej mapie.
Mhm.
Że cały czas jakieś ninja defuse, jakieś chore sytuacje w klaczach i... No i dlatego tak ciężko było domknąć tą mapę.
Mhm. A powiedz mi proszę, kiedy przeszliście do pierwszej dogrywki, pierwszej z dwóch, e, mając wcześniej dwa punkty mapowe, czy w waszych głowach nie rodziła się właśnie jakaś taka myśl, że ta szansa, która była, właśnie została zaprzepaszczona i teraz e, ta no, teoretycznie bardziej doświadczona drużyna może przejąć władzę w meczu?
Nie, nie, nie. Ja to właśnie bardziej myślałem tak, że mieli szczęście duże.
Mhm. A to w takim razie, czy również na szczęście gdzieś możemy zrzucać mapę numer dwa i numer trzy? No bo tam już bardzo solidne strony broniące ze strony waszych rywali. jedenaście cztery razy dwa i na Nuke'u i na Inferno.
E, Nie, akurat Ancienta graliśmy bardzo dużo ostatnio, a Nuka Inferno jeszcze nie zdążyliśmy tak przetrenować. <clears throat> Ogólnie wiedzieliśmy, że Pakt piknie Ancienta i się przygotowaliśmy cały tydzień pod tą mapę, no ale nie zdążyliśmy jeszcze przetrenować wszystkich map, bo nowy zawodnik dopiero wszedł i...
Mhm. A mówisz teraz o hot dogu?
Tak, o hot dogu, o hot dogu mówię.
Ale musisz przyznać, albo opowiedz nam proszę w ogóle o jego obecności w waszej drużynie, bo na pewno jeżeli chodzi o pierwszą mapę, naprawdę bardzo solidnie wyglądało jego wejście w to spotkanie. Czy to jest zawodnik, który jest takim dla was po prostu typowym karabinierem, który będzie tylko walczył, który jest typowym strzelcem?
No dobrze się gra z hot dogiem, on ogólnie się komunikuje, strzela hedziki też, więc myślę, że ta współpraca będzie długa z hot dogiem.
Mhm. Jacku, czy...
A ja chciałbym zadać to samo pytanie do, do Klameczki, co zadałem e, Bnoxowi. E, Jak finalnie, czy wy jesteście zadowoleni z tego spotkania, czy raczej zawiedzeni, że tylko jeden punkt udało wam się wygrać?
Nie no, zawiedzenie, no myśl, ogólnie myślałem, że dwa zero wygramy, że wygramy Ancienta właśnie, bo długo się przygotowaliśmy. No i Nuka zawsze dobrze graliśmy, tylko że no niestety.
Tak jak myślałem.
Hania, coś chcesz dorzucić? Może ty chcesz jakieś informacje wyciągnąć?
E, Wiesz co, ja tu e, dowiedziałam się od e, Jerego, że e, Klameczka jest e, jednym z najlepszych prowadzących e, w Polsce, więc, e, więc tutaj te wyniki cztery cztery jedenaście na, na dwóch e, mapach kolejnych, to ja bym chciała wiedzieć, co tam się stało.
Mhm.
Pod kątem?
Nie chcesz zapytać, tylko wbić szpileczkę.
O, no, może trochę.
Nie, w sensie...
To, to tak parafrazując, to właśnie czego, co byś zmienił w prowadzeniu waszego ataku w takim razie na tych dwóch mapach?
E, Znaczy ogólnie to na Nuke'a miałem analizę i tak jakby całe Tero graliśmy pod tą analizę. No i nie wyszło, no. Co mogę powiedzieć więcej?
Mhm. To, to powiedz nam jeszcze tylko, jak czujecie się przed następnymi...
Na Anciencie tak samo było.
Mhm. Jak czujecie się przed następnymi, następnymi spotkaniami w waszym wykonaniu po takim meczu w ogóle, jeżeli chodzi też o, o waszą formę w lidze i o dołączenie nowego zawodnika, jak perspektywy na najbliższe tygodnie?
E, No, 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 zrobimy map pool. No i przygotowujemy się do następnego meczu. Chyba z M jeden to będzie mecz.
Mhm. Wiele na to wskazuje. Czy coś chciałbyś jeszcze dodać?
Ja to wszystko.
No to słuchaj, jeżeli macie map pool do zrobienia, to czasu będzie wam dosyć dużo na to potrzebnego, więc ja ci go już nie zajmuję. Dziękuję serdecznie i powodzenia w następnych spotkaniach.